Moc? Silne uderzenie, na przykład.
Więc moc jest to generowanie siły w określonym czasie. Im dysponujemy większą siłą, tym możemy wygenerować większą moc w krótszej jednostce czasu.
Co to jest moc? Przede wszystkim dużo pozytywnej energii, dobre nastawienie, no i oczywiście uśmiech.
To jest stosunek pracy do czasu, w jakim ta praca została wykonana. Co to znaczy stosunek pracy? Trzeba wziąć, policzyć pracę, trzeba policzyć czas, w którym tą pracę wykonałem, podzielić jedno przez drugie i to, co otrzymam, to będzie moc. Jak my mierzymy moc? Moc mierzymy w watach. 1 wat to jest taka moc, albo moc takich muskułów, takiego człowieka, który potrafi w ciągu jednej sekundy podnieść kilo cukru na 10 centymetrów.